Siemano widzowie, zapraszam was na mój serwer na cloudy.gg. IP macie w opisie. Mamy tutaj codzienna nagroda, epicki klucz codziennie, sklep, rynek, random TP i pomoc. Różne klucze mamy. Tutaj mamy do legendarnej, epicka i czasu. Tutaj mamy jakieś topki, które mi się popsuły. Ochrona spawna jest zrobiona, więc jest fajnie. W item shopie mamy klucz epicki za 1 zł, klucz legendarny za 5 zł, ranga VIP za 5 zł, półkole obsa. Półkole obsa to jest jest taki fajny obsydianik. O właśnie. I tutaj nam takie coś wychodzi w powietrzu. Jakie koło. Jak klikniemy, to mamy właśnie takie półkole. Więc polecam nasz serwer. Łatwo się zarabia, więc zapraszam.